Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa w środę dwudziestego szóstego czerwca i zapraszam na najnowsze wiadomości. Rozpoczynamy Jawor Express. Po licznych krytycznych i pochwalnych wystąpieniach mieszkańców na temat raportu o stanie miasta za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci oraz po burzliwej i długiej dyskusji radnych na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Jaworznie przegłosowano wotum zaufania dla prezydenta Pawła Silberta.
Przed głosowaniem dało się jednak wyczuć wahanie wśród większości radnych, którzy zgłosili szereg uwag do raportu o stanie miasta za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i wskazywali na wiele chybionych działań, które wymagają naprawy. Odzwierciedleniem wątpliwości radnych w ocenie stanu miasta za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był wynik głosowania, w którym dwunastu radnych było za udzieleniem wotum zaufania, siedmiu przeciw i trzech radnych się wstrzymało. Jest to być może sygnał na początek kadencji, że prezydent pełnego zaufania nie ma, ale są obszary w rozwoju miasta, w których trzeba będzie szukać porozumienia. Radni w swoich wystąpieniach podzieleni byli na tych, którzy wręcz piali z zachwytu i na tych, którzy bardzo krytycznie oceniali działalność prezydenta w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jeszcze przed głosowaniem prezydent Silbert opuścił salę obrad, bo miał spotkanie w sprawie wyboru członków komisji subregionu do podziału funduszy europejskich. Wcześniej deklarował chęć współpracy z opozycyjnymi radnymi, choć stawiał twarde warunki. Wiary temu nie chcieli dać wszyscy radni. Barbara Sikora stwierdziła, że swoje zaufanie może wyrazić dopiero po czynach, bo do tej pory były tylko deklaracje, w które nie do końca wierzy.
Jeżeli pan marszałek deklaruje współpracę, pan prezydent również chce współpracować, wszystko to dla dobra Jaworzna. To ja jestem gotowa do takiej współpracy. Natomiast kwestia zaufania to musi się oprzeć na rezultatach tej współpracy. Od paru lat wnioski Komisji Kultury są prawie że nierealizowane. A więc będziemy współpracować, współpracować, zgłaszając własne propozycje i poczekamy na ich realizację. I wówczas pan prezydent będzie miał pełne zaufanie. Chociaż moje, bo sam pan widzi, że to głosowanie u nas jest różne.
Po samym głosowaniu wiceprezydent Kolarczyk określił to zdarzenie jako możliwość współpracy z radnymi opozycyjnej formacji Koalicji Obywatelskiej w realizacji w siedemdziesięciu pięciu procentach wspólnych projektów.
Konfrontacja matki z córką, czyli Anna i Julia Tarasek, rywalizowały ze sobą w trakcie Mistrzostw Europy w armwrestlingu, które odbyły się w dniach piętnastego i szesnastego czerwca.
Mistrzostwa Europy w armwrestlingu, które odbyły się w Jaworznie, to nie tylko walka o tytuł. Powiedzieć można, że stała się to także pewna bitwa pokoleń, do której stanęła matka i córka.
To zaczęło się tak, że ja już trochę jeździłam na zawody, już mnie już tak trochę w to wciągnął. Mama była taka, że chciała spróbować, ale nie była pewna, nie mogła się przekonać. Trener próbował namówić, aż w końcu ja stwierdziłam, że dobra, mamo, chodź, zobaczysz.
Czy to było długi czas tak, że Julka jeździła na zawody i ja też jeździłam z nią tam, gdzie mogłam, najczęściej w Polsce, ponieważ za granicą to wiadomo, że to jest kosztowne. No i trener często mnie namawiał, żeby wstąpić do klubu M C K S Tytan Jaworzno. No, ja stwierdziłam, że chcę zostać, zostawić Julkę samą, żeby sobie sama trenowała, żeby miała taki swój świat. I przez jakiś czas tak, tak było. Natomiast no, zapraszałam też Tytanów na pikniki, pracując w szkole i trener zawsze żartował, że mogłabym przyjść, że przyjdzie, tak, tak, ale kiedy przyjdę do nich. I wyglądało to tak, że poszłyśmy kiedyś do fizjoterapeutki. Fizjoterapeutka powiedziała, że mogłabym też ćwiczyć z Julią. I Julia mówi, mamuś, fajnie, no to zróbmy tak, że, że przyjdziesz do nas i ja ci pomogę, będę cię trenować. I tak to w sumie się zaczęło, że stwierdziliśmy, że to jest ten czas. A jeżdżąc z Julią na zawody, na mistrzostwa e, po Polsce, powiem tak, no, było to wciągające, fajna ta atmosfera na tych mistrzostwach, e, poznając tych wszystkich ludzi, którzy się tam siłują, trenują. I, I to tak zaczęło też mnie wciągać, podobać się coraz bardziej. No i stwierdziliśmy, że chyba to ten czas, jesteśmy gotowe. Nie będę Julce przeszkadzać, a wręcz odwrotnie, będziemy mogły razem ćwiczyć. To tak się zaczęło.
Julii Tarasek poświęciliśmy już jeden z materiałów, ale to właśnie ona stanęła naprzeciw Annie, czyli swojej mamie. Julia trenuje od wielu lat, zdobyła wiele nagród i tytułów, natomiast Anna swoją aktywność sportową święci dopiero od roku. To też wynik tego pojedynku był łatwy do przewidzenia.
Z Julią wiedziałam, że nie mam szans, próbowałam, jak mogłam, starałam się. Natomiast no wiem, że, że jeszcze dużo, dużo muszę popracować yy, i każde mistrzostwa traktuję yy, jako doświadczenie, gdzie yy, zwracamy uwagę z Julią, co muszę dopracować, na co zwrócić uwagę, bo jeszcze, jeszcze dużo przede mną, a Julia mi w tym pomaga, no i oczywiście trener i, i, i Tytani też bardzo chętnie mi pomagają.
W tej sytuacji jednak rywalizacja między kobietami nie stanowi celu nadrzędnego. Obie wspierają się wzajemnie i stwierdzają, że wspólne uczestniczenie w zawodach jest dla nich szansą z możliwością współpracy.
Ja jej mogę pomóc i ona mi. Tu po prostu jest też wsparcie, możemy ze sobą krzyczeć, możemy nagrać swoje własne walki, ale przy stole jednak nadal jak, jak przeciwniczki musimy się traktować.
Tak.
Mimo wszystko jednak obie kobiety w trakcie ubiegłych Mistrzostw Europy zyskały tytuły w różnych kategoriach.
Za kategorię junior dwadzieścia jeden w plusie, plus siedemdziesiąt dokładniej, zdobyłam na lewą i prawą pierwsze miejsce, a w kategorii seniorskiej Na lewą w kategorii senior plus siedemdziesiąt osiem zajęłam czwarte, a na prawą pierwsze miejsce.
W Mastersach miałam rywalkę, udało mi się zdobyć pierwsze miejsce i na lewą, na prawą rękę. No w seniorach nie, ale było to dla mnie bardzo duże doświadczenie, bo wiemy z Julką, nad czym musimy popracować na treningu i to też nam daje dużo. Julka trenuje sześć lat, ja akurat w czerwcu na Mistrzostwach Europy. Minął rok, jak przyszłam do klubu, więc my mamy teraz możliwość sobie pomagania, co trzeba, nad czym trzeba popracować.
Nie można ukryć, że we względnie rodzinnej atmosferze ze współpracą wyjazdy na mistrzostwa za granicę wchodzą na inny poziom, a te zbliżają się bardzo szybko.
Za miesiąc są, jest Puchar Świata na Słowacji, dokładniej Senek, tak to nazywa, Senek Hand, my to tak nazywamy. No i razem z mamą startujemy w kategorii y, seniorskiej plus sześćdziesiąt trzy, plus mama będzie startować w Masters, gdzie nie ma kategorii typowo wagowej, jest kategoria Open. A zaraz później we wrześniu dwudziestego dziewiątego wyjeżdżamy na mistrz-, na mistrzostwa, no, wylatujemy na Mistrzostwa Świata do Grecji.
Wylatujemy, tak.
W tej sytuacji pozostaje nam życzyć obu zawodniczkom samych sukcesów.
W bazie danych Europejskiej Agencji Kosmicznej zarejestrowanych jest kilkaset polskich firm, a aparatura polskiego wykonania poleciała w kosmos już w ponad osiemdziesięciu misjach. Polski sektor kosmiczny odnotowuje dynamiczny rozwój, brakuje jednak przepisów kompleksowo regulujących zasady wykonywania działalności kosmicznej i nadzoru nad nią.
Sektor kosmiczny to najbardziej dynamicznie rozwijająca się gałąź gospodarki na świecie, ale także w Polsce. W Polsce wprawdzie nie mamy wielkich firm zajmujących się technologiami kosmicznymi. Większość naszego sektora kosmicznego to małe i średnie przedsiębiorstwa, a także instytucje naukowe. Ale mają już one duży dorobek. Polska aparatura poleciała na ponad osiemdziesięciu misjach, a obecnie polskie firmy już samodzielnie przystępują do budowy satelitów. Na orbicie znalazło się już kilkanaście satelitów polskiej produkcji, nadal nad naszymi głowami krąży pięć, a ambitne plany naszych firm przewidują w najbliższych latach budowę całych konstelacji. Polska pod względem inwestowania w technologie kosmiczne jest na poziomie krajów takich jak Belgia czy Szwajcaria. To jest bardzo dobry poziom i rzeczywiście chcemy wykorzystać te szanse, zwłaszcza żeby rozwijać nowe obszary technologiczne, żeby inwestować w te obszary, które nie są jeszcze zajęte przez wielkich graczy. A mam tu na myśli konkretnie wszystko, co się dzieje na orbicie. Obserwacja satelitów na orbicie, gdzie już jesteśmy głównym partnerem w europejskim partnerstwie, to diagnozowanie satelitów, naprawa satelitów na orbicie, tankowanie satelitów, no i deorbitacja wtedy, kiedy już skończą żywot. To jest nowy rynek, który otwiera się Przed sektorem kosmicznym i polskie firmy mają ogromny potencjał do jego wykorzystania. Miałem przyjemność podpisać tak zwany Zero Debris Charter, czyli deklarację opracowaną przez Europejską Agencję Kosmiczną, że nie będziemy kosmosu zaśmiecać. Oznacza to, że każdy satelita, którego będziemy chcieli wystrzelić, będzie musiał mieć możliwość zakończenia swojego życia po wypełnieniu misji, paląc się skutecznie w atmosferze. Że nie będziemy wystrzeliwali czegoś, co po prostu będzie krążyło na, przez wiele lat i tylko tę orbitę zaśmiecało. To jest z jednej strony, wydawałoby się, ograniczenie, ale z drugiej strony wielka szansa dla polskiego przemysłu właśnie na dostarczanie technologii, które będą to mogły zapewniać, które będą mogły przedłużać żywot satelitów, które będą śledziły, co się dzieje na orbicie, które będą także dostarczały specjalne urządzenia do deorbitacji satelity po zakończeniu misji.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Expressu. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia już jutro.